Już w najbliższą niedzielę, 22 maja, serdecznie zapraszamy wszystkich Państwa na stadion Zespołu Szkół Rolniczych Centrum Kształcenia Praktycznego w Kaczkach Średnich na Wielkopolską Biesiadę, czyli majówkę powiatu tureckiego. Od godziny 9 do godziny 16 czekamy na Państwa z całą mocą atrakcji. Majówka to między innymi wracająca do Kaczek po 2 latach przerwy 11. wystawa rolno-ogrodnicza, gdzie rośliny, sadzonki i nasiona można będzie nie tylko oglądać, ale i zakupić. Wystawie towarzyszyć będą pokazy sprzętu rolniczego i podczas biesiady odbędą się czwarte kulinaria powiatu tureckiego, gdzie gminy zmierzą się w konkursie na najlepsze potrawy.
Zapraszamy wszystkich w niedzielę do zwiedzenia ekspozycji kulinarnej kół gospodyń wiejskich z terenu powiatu tureckiego oraz do dopingowania organizatorów tej majówki w konkursie kulinarnym Gotować każdy może.
Szanowni mieszkańcy powiatu tureckiego, niedzielna biesiada to także wielka atrakcja artystyczna. Już o godzinie 10 zagra zespół Taraka, znany z utworu Podaj rękę Ukrainie. Wystąpi także utalentowana młodzież z Zespołu Szkół Rolniczych w Kaczkach, a po godzinie 15 wystąpi zespół Tradycja.
Serdecznie zapraszam Państwa na Biesiadę Wielkopolską, wystawę rolno-ogrodniczą w Kaczkach Średnich. Odbędzie się ona 22 maja bieżącego roku. Biesiada pod patronatem ministra rolnictwa, wicepremiera Henryka Kowalczyka. Na tej biesiadzie będziemy się dobrze bawić wraz z kołami gospodyń wiejskich, które będą uczestniczyły w konkursie Polska Smakuje, organizowanym przez Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa w Poznaniu.
Вже найближчої неділі, 22 травня, щиро запрошуємо всіх громадян України, які знайшли прихисток тут, на теренах Турецького повіту, на великопольський бенкет або пікнік Турецького повіту. На стадіоні сільськогосподарському технікуму в Качках Середніх з 9 ранку до 16 години дня на вас чекатиме безліч розваг. Щиро запрошуємо!
Serdecznie zapraszamy!